Siemano, dzisiaj testujemy sobie baterię rzymskich ogni. 150 strzałów, kaliber 7 mm, czas trwania 27 sekund, 20 metrów leci w górę. Jest to seria Ciche Fajerwerki, Silent Fireworks. Jest to M30 od Jorge BOA, tak się nazywa. No i co tu mamy z tyłu? Klasa F2, 50 gram neku na całą tą wyrzuteńkę, powiedzmy. Efekt czerwone plus niebieskie plus białe gwiazdki. Co ja tu mogę jeszcze powiedzieć na temat tego? W zasadzie to nic nie zostało, tylko szybki teścik. Tu troszkę jest zagięty, pewnie w transporcie się gdzieś uszkodziło leciutko. Fajną ma taką podstawkę, dosyć się mocno trzyma, więc nie powinno odpaść. Stabilnie w miarę może będzie stało, ale wiadomo, to nie jest jakaś wyrzutnia potężna, więc myślę, że żadnych szkód nie narobi. Zapraszam na test i zapraszam do subskrypcji oraz komentowania. W sumie nigdy tego nie mówiłem, kto zechce, to zasubskrybuje, ale miło mi będzie, będę miał motywację do nagrywania dalszych odcinków i recenzji. Dziękuję bardzo i lecimy testować.